Jak już mówiłem, broń tektoniczna musiałaby działać na terenie niestabilnym sejsmicznie, na przykład w okolicach wulkanów czynnych bądź uśpionych, czy na obszarach pansejsmicznych, czyli takich, gdzie jest duże prawdopodobieństwo wystąpienia trzęsienia ziemi. Działanie fal wstrząsowych może wywoływać różne skutki. Trzęsienie ziemi pod wodą powoduje tworzenie się gigantycznych fal tsunami, które możecie domyślić się, co powodują. Gigantyczne zniszczenia, tysiące, jak nie setki tysięcy rannych, zabitych i pozbawionych dorobku życia. Trzęsienia ziemi są oczywiście niebezpieczne również same w sobie, co mogliśmy ostatnio podziwiać m.in. w Mjanmie. Takie zaburzenia mogą doprowadzić do zniszczenia infrastruktury, kryzysu humanitarnego, załamania handlu i długotrwałych przerw w dostawie prądu, co wiecie, że w dzisiejszych czasach jest jednym z największych zagrożeń dla ludzkości. Na szerszą skalę atak bronią tektoniczną mógłby doprowadzić do zniszczenia całych gałęzi gospodarki danego państwa, a w połączeniu z innymi negatywnymi czynnikami mogłoby to doprowadzić wręcz do zupełnego upadku mniejszego kraju. Jako hipotetyczny przykład działania broni tektonicznej jest podawane trzęsienie ziemi w południowej Kalifornii. W czerwcu 2016 roku w owym stanie nastąpiło kolejne trzęsienie ziemi. Co ciekawe, wiele osób miało podówczas zauważyć, że rozłożenie wstrząsów wtórnych było prostolinijne, przypominające siatkę. Tak na marginesie powiem, że trzęsienia wtórne to naturalny proces powstawania zwykle mniejszych wstrząsów po trzęsieniach ziemi. Wśród ludzi śledzących zaburzenia sejsmiczne w Kalifornii panuje przekonanie, że nikt nigdy nie widział podobnego wzorca. Czy była to prawda? Możemy tylko spekulować.